Jako się rzekło, koniec wieńczy dzieło, więc aby dokończyć dzieło rewitalizacji, e, jesteśmy zobowiązani, aby za chwilę z radością e, dokonać oficjalnego otwarcia budynku, budynku muzeum oraz budynku biblioteki. Bardzo proszę o przecięcie wstęgi panią marszałek, panią konserwator zabytków wojewódzką, pana burmistrza oraz panią dyrektor biblioteki i panią dyrektor muzeum. Bardzo zapraszam. Lecimy, jest pięć par nożyczek. Dla wszystkich wystarczy, bardzo proszę. Aparaty fotograficzne w ruch.
Tak, gotowi?
Czy wszyscy gotowi?
O, same dziewczyny.
Pan burmistrz oczywiście
Jeden rodzynek.
to niby przypadkiem tak wyszło.
To, to świadczy o, si o sile kobiet w województwie lubuskim.
Tak. Jak to słychać ładnie, proszę
Oj, teraz musimy to tak
Można ciąć.
wyprostować.
wyprostować.
Tak.
Musimy, musimy.
Tak, żeby było porządnie. Tak.
Tak jest.
Nożyczki naostrzone, uwaga, tniemy.
Wow. Tak, i na pamiątkę. Tak, ja swoje złapałam.
Oklaski, mili Państwo, bo zostało wszystko szczęśliwie pocięte, nikt sobie krzywdy nie zrobił.
Teraz chcemy oddać.
Yy, bardzo proszę w tej chwili księdza prałata Zygmunta Zająca o poświęcenie budynku.
Szanowni Państwo, niedawno przekazano mi, że kiedy nasza delegacja ze Wschowy była w gminie bardzo polskiej na Litwie, to wtedy burmistrz przyjął ich w sali zgromadzenia, w sali posiedzeń, pokazał obraz Chrystusa widniejący na ścianie i powiedział tak. To, że przetrwaliśmy jako Polacy, zawdzięczamy naszej wierze katolickiej, zawdzięczamy polskiej szkole i zawdzięczamy kulturze. Myślę, że przed poświęceniem biblioteki i muzeum, pomieszczeń dla nich, dla tych instytucji, trzeba o tym wspomnieć, jaką ważną rolę odgrywa w naszym życiu kultura. Że kulturę trzeba szanować tę, w której wyrośliśmy, pokolenia kolejne Polaków, i że kulturę trzeba rozwijać, dlatego że o godności człowieka, o jego wielkości, o dojrzałości świadczy między innymi jego kultura. A więc wydarzenie ważne dla Wschowy, ważne dla nas. Zróbmy wszystko, żeby wyprosić Bożą opiekę i błogosławieństwo, żeby mieszkańcy Wschowy i nie tylko okolice rozumieli, czym są dla nas te dwie instytucje, mianowicie biblioteka i muzeum. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Pomódlmy się teraz o błogosławieństwo dla tych, którzy tutaj będą pracować i tych, którzy z ich pracy będą korzystać. Słowa, znaki i cuda od Boga pochodzące są dostępne wszystkim ludziom w otaczającym świecie. W szczególny zaś sposób docierają do tych, którzy z wiarą czytają Księgi Święte. Jednym sercem wołajmy do Pana. Spraw, Panie, abyśmy Ciebie szukali i znaleźli. Spraw, Panie, abyśmy Cię szukali i znaleźli. Wielki jesteś, Boże, Ty wielokrotnie i na różne sposoby objawiłeś się ludziom i zechciałeś nam przekazać swoje słowa w piśmie przez siebie natchnionym. Wysłuchaj nasze prośby i spraw, niech wszyscy, którzy w poszukiwaniu wiedzy przychodzić będą do tej biblioteki i muzeum, niech wytrwale służą mądrości Twojego Syna, umocnieni prawdą, budują świat coraz lepiej odpowiadający ludzkiej godności. Przez Chrystusa Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Byłem tutaj rok temu, to tak się nie zapowiadało, że tak będzie.
Zapraszamy Państwa do środka.
No teraz po sąsiedzku ładnie, ładnie Kościół.
Jeśli można wchodzić.
Prosimy.
Się boją wody święconej. Zostali z tyłu.
Prosimy, prosimy, prosimy.
Tak wszyscy zostali.
Tak, bo to chcieliśmy nie osoby święcić, ale budynek.
A teraz, proszę Państwa, przechodzimy dalej do góry, gdzie pokażemy Państwu prezentację dotyczącą rewitalizacji miasta.
Tak. Zapraszamy teraz do góry. Tak. Tylko poczekajmy, pani dyrektor tam została z tyłu.
Pani marszałek, zapraszamy prosto tutaj.
O, proszę prowadzić, pani dyrektor. Prosimy wszystkich do góry teraz, do sali konferencyjnej.
Część poświęcona będzie temu, jak to wszystko się wydarzyło. Nikt inny jak osoba, która najbardziej tym miastem jest zainteresowana i najbardziej nim, mówiąc kolokwialnie, rządzi, czyli pan burmistrz Krzysztof Grabka, opowie Państwu, jak też to było z tą naszą rewitalizacją. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jest mi niezmiernie miło gościć Was w budynku, którego właścicielem jest miasto i gmina Wschowa. Budynku, który przeszedł niesamowite przeobrażenie z przysłowiowego Kopciuszka, no i dalej to powiedzmy sobie.
Dzisiaj spotykamy się na uroczystości z jednej strony otwarcia, oficjalnego otwarcia Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy we Wschowie, ale jednocześnie jest to moment, w którym podsumowujemy nasz największy chyba w historii samorządu wschowskiego projekt Rewitalizacja Starego Miasta we Wschowie, a jednocześnie gościmy promocyjną akcję Ministerstwa Rozwoju Regionalnego na wschowskim rynku. Rozstawione namioty to akcja pod nazwą Fundusze Europejskie Polska Korzysta. W województwie, w każdym województwie w Polsce jedno miasto dostąpiło zaszczytu bycia gospodarzem takiej promocyjnej akcji. W województwie lubuskim jest to Wschowa. Jest to na pewno dobra promocja naszego miasta, naszego regionu, a jednocześnie wyróżnienie dla nas. Ale rozpocznijmy od takiego oficjalnego przywitania e, tych z Państwa, którzy e, odpowiedzieli pozytywnie na nasze zaproszenie. Przede wszystkim jest mi naprawdę niezmiernie miło i cieszę się, że w progach naszego miasta zagościła Pani Marszałek Województwa Lubuskiego, Pani Elżbieta Polak. Serdecznie Panią witamy. Witam również Panią Barbarę Mienic-Kopeć, Wojewódzkiego Lubuskiego Konserwatora Zabytków. Witam serdecznie starostę powiatu wschowskiego, pana Marka Boryczkę, wraz z wicestarostą panem Zbigniewem Semeniukiem i pozostałych przedstawicieli samorządu powiatowego. Cieszę się, że jest z nami również przewodniczący Rady Miejskiej we Wschowie, pan Franciszek Waszczyn oraz grupa radnych miejskich. Dziękujemy za Państwa obecność. Witam również moich zastępców, pana Andrzeja Nowickiego i pana Stanisława Kowalczyka, a także pracowników urzędu, którzy w dużej liczbie, szczególnie tych, którzy byli bezpośrednio zaangażowani w realizację projektu Rewitalizacja, dzisiaj również są z nami. Witam komendanta powiatowego policji, pana Tomasza Kłosowskiego, a jednocześnie komendanta powiatowego Straży Pożarnej, pana Przemysława Glińskiego. Są z nami prezesi i przedstawiciele Wschowskiego Banku Spółdzielczego. Witam zatem pana Sebastiana Nietykszę, prezesa. No, był, a jest pan prezes, pana Michała Przyjemskiego, panią Marię Borkowską. Serdecznie dziękujemy za państwa obecność. No i też szczególny gość. Dziękujemy za przyjazd, za obecność z nami. Jest z nami dyrektor Biblioteki Wojewódzkiej, pan Andrzej Buk. Panie dyrektorze.
Witam również przedstawicieli wschowskiego duchowieństwa, księdza miejscowego proboszcza, księdza prałata Zygmunta Zająca, który dostąp-, przed chwilą dokonał poświęcenia budynku, był z nami. Jak również księdza dziekana, księdza Antoniego Łatkę oraz przedstawiciela naszego wschowskiego klasztoru ojców Franciszkanów, ojca Macieja. I dziękujemy za obecność również sióstr salezjanek. Witamy serdecznie siostrę dyrektor, jak również sióstr Elżbietanek, też z siostrą dyrektor. Szanowni Państwo, wśród nas są ci, którzy bezpośrednio a, no, przyczynili się, dotknęli, uczestniczyli w realizacji projektu. Serdecznie witam zatem projektantów, wykonawców, inspektorów nadzoru oraz pracowników Urzędu Miasta i Gminy we Wschowie bezpośrednio realizujących ten projekt. Nazwy firm, które wykonywały projekt, pojawią się w prezentacji, natomiast w tym miejscu według trochę zasady bliższa ciału koszula chciałbym bardzo serdecznie powitać i podziękować, przedstawić Państwu zespół, który realizował projekt rewitalizacyjny w Urzędzie Miasta i Gminy we Wschowie. A więc przede wszystkim te osoby, które przyczyniły się do pozyskania środków i do rozpoczęcia w związku z tym realizacji, bo gdyby nie pieniądze, gdyby nie środki finansowe, byłoby pewnie nam bardzo trudno z takim rozmachem to przedsięwzięcie zrealizować. A więc witam panią Sylwię Kulczyńską i panią, panią Agnieszkę Tomczak. Nasze specjalistki od pozyskiwania środków zewnętrznych w naszej gminie. Witam naczelnika Wydziału Inwestycji Gminnych, pana Mariana Szarejko. Widziałem, gdzieś, gdzieś jest na pewno. Pan Marian, no na co dzień obserwowałem to, naprawdę wkładał ogromną ilość przysłowiowego serca, czasu i trudu, aby koordynować i dopilnowywać te wszystkie interdyscyplinarne, jak mówiłem na konferencji prasowej, zadania. Oczywiście wraz ze swoimi pracownikami, pracownikami swojego wydziału, a więc również i wszystkim pracownikom Wydziału Inwestycji Gminnej ukłon z mojej strony. Również witam i dziękuję naczelnikowi Wydziału Rolnictwa, Ochrony Środowiska, Infrastruktury, panu Marianowi Kociubińskiemu, ponieważ pan Marian ze swoim z kolei wydziałem nadzorował, koordynował prace związane z rewitalizacją terenów zieleni, czyli skwerów, po których spacerem dzisiaj również prze-, przechodziliśmy.
Witam i szczególne wyrazy podziękowania składam naszej specjalistce od zamówień publicznych, pani Małgorzata Ilska. Wszystkie przetargi, wszystkie postępowania związane z udzielaniem zamówień i podpisywaniem umów to dzieło pani Małgorzaty. Z... No i serdecznie panią witam i dziękuję. Oczywiście na etapie pozyskiwania, planowania, a w konsekwencji później realizacji i przede wszystkim rozliczania projektu, no, nie do przecenienia rolę odgrywał również Wydział Budżetu i Finansów Gminnych, stąd też witam i serdecznie dziękuję za współpracę w realizacji tego projektu panią skarbnik miasta i gminy Wschowa, panią Annę Benit i głównego księgowego urzędu pana Andrzeja Dolucha. Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość pozwoliliśmy sobie również zaprosić przedstawicieli instytucji gminnych, stąd witam dyrektorów placówek oświatowych, dyrektorów instytucji kultury, którzy dotarli na naszą uroczystość, jak również przedstawicieli stowarzyszeń i działaczy w zakresie kultury, dziedzictwa narodowego. Szczególnie chciałbym wyróżnić tutaj trzy osoby, które przyjęły nasze zaproszenie: panią Stanisławę Kołodyńską, panią prezes Komitetu Polaków Przybyłych z Kresów Wschodnich, a wcześniej wieloletnią nauczycielkę na ziemi wschowskiej, również pana Eugeniusza Dzięcielewskiego, dyrektora naszych placówek oświatowych, działacza stowarzyszeń, autora książki, publikacji Wschowa i Ziemia Wschowska w literaturze, a także pana Karola Muszkietę, wieloletniego dyrektora Państwowej Szkoły Muzycznej we Wschowie, również działacza stowarzyszeń kulturalnych, regionalistę. Dziękujemy panie Karolu, że jest pan z nami. Witam serdecznie. No i szanowni państwo, kto by o nas wiedział i usłyszał w dzisiejszym świecie, gdyby nie media? Stąd serdecznie dziękuję za tak liczną obecność przedstawicieli mediów, telewizji, prasy, radia. Dobrze Państwo o nas napiszcie, bo naprawdę warto. Podziękowania na ręce pani dyrektor, ale te podziękowania tak naprawdę dla całego zespołu pracowników, bo przeniesienie biblioteki z tych trzech różnych miejsc do jednego, uruchomienie, no w ogóle przygotowanie, aby można było dzisiaj tą bibliotekę otwierać, a wcześniej, aby mieszkańcy mogli już z niej korzystać, to trud całego zespołu ludzi pod kierownictwem oczywiście pani dyrektor, także na pani ręce, ale dla wszystkich pracowników serdeczne podziękowania i gratulacje.
Oczywiście. Dziękuję panie burmistrzu.
Proszę Państwa, ja zanim odczytam list, który nadesłał Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego z okazji naszego dzisiejszego święta, chciałam jeszcze serdecznie powitać moje koleżanki, bo zapomniałam przekazać tą informację panu burmistrzowi, także bardzo serdecznie witam panią Izę Jaworską, dyrektora Biblioteki Publicznej w Sławie, i panią Eugenię Kosmowską, dyrektora Biblioteki Publicznej w Szlichtyngowej. Także przepraszam bardzo. W związku z dzisiejszym uroczystym dniem, otwarciem nowej siedziby Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy we Wschowie, pan minister kultury i dziedzictwa narodowego Bogdan Zdrojewski nadesłał list gratulacyjny, który w tej chwili odczytam. Rzeczpospolita Polska, minister kultury i dziedzictwa narodowego Bogdan Zdrojewski. Szanowny Państwo, serdecznie gratuluję otwarcia nowej siedziby Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy we Wschowie. Cieszę się, że władze gminy, a także dyrekcja biblioteki zdecydowały się na tę inwestycję. Nowe wyposażenie biblioteki zostało zakupione w ramach programu wieloletniego Kultura Plus, Priorytet Biblioteka Plus, Infrastruktura Bibliotek, którego celem jest przekształcenie bibliotek w nowoczesne centra kultury i edukacji. Jestem przekonany, że dzięki obecnej inwestycji Państwa biblioteka stanie się jednym z ważniejszych miejsc spotkań czytelników oraz wszystkich osób zaangażowanych w życie społeczno-kulturalne Wschowy. Jednocześnie gratuluję inwestycji i życzę Państwu owocnej pracy w nowej siedzibie biblioteki. Z wyrazami, z wyrazami szacunku Bogdan Zdrojewski. Pan Krzysztof Grabka, burmistrz miasta i gminy Wschowa, pani Ilona Ratajczak, dyrektor Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy we Wschowie. Proszę Państwa, jeszcze tylko też chciałam skorzystać z tej okazji i bardzo serdecznie podziękować w sumie wielu osobom, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj otwieramy bibliotekę w nowej siedzibie. Przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować władzom gminy, panu burmistrzowi Krzysztofowi Grabce za to, że zaakceptował nasz wniosek, że gmina podjęła trud dofinansowania do wniosku, naszego wniosku i y, oczywiście, że państwo radni też wyrazili na to zgodę, ponieważ dofinansowanie gminy W tych trudnych czasach wcale nie było małe, bo sześćset tysięcy to po prostu jest bardzo duża kwota, także cieszymy się, że pan burmistrz podjął taką decyzję i nasi mieszkańcy mają piękną bibliotekę. Chciałam podziękować pracownikom urzędu, nie będę tu wszystkich wymieniała z imienia i nazwiska, ale szczególne podziękowania kieruję do pani Małgorzaty Ilskiej, która wykazała nieocenianą pomoc w licznych przetargach, jakie biblioteka musiała wykonywać. Bardzo serdecznie chciałam podziękować pracownikom, pracownikom Centrum Kultury i Rekreacji, którzy nam pomagali przy przeprowadzce, bo jak już pan burmistrz wspomniał, była to bardzo duża taka logistycznie <laughs> przeprowadzka, ponieważ no, musieliśmy, że tak powiem, przenieść prawie pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt cztery tysiące książek i, i z trzech miejsc, a nas w bibliotece jest tylko zatrudnionych nie, no garstka, niecałe dziesięć osób po prostu, więc dla nas to pań słabych był bardzo <laughs> duży wysiłek. Również chciałam przekazać, znaczy moje serdeczne podziękowania, naprawdę bardzo serdeczne naszym wolontariuszom, czyli osobom, które jakby z potrzeby serca nam pomagały. Tych osób było wiele. Osoby nam pomagały już na etapie przyklejania kodów kreskowych do książek, ponieważ, jak już Państwu mówiłam, w nowej siedzibie książki wypożyczamy w sposób komputerowy i szczególnie bardzo serdecznie chciałabym wymienić trzy nazwiska. To jest pani Genowefa Przybył, pani Danuta Śliwińska i pan Andrzej Filipowski, którzy nie, nie zważając, to są osoby już, w, które są na emeryturze, ale bardzo ich podziwiałam, bo nie zważając na panujący w, w sierpniu upał, po prostu pomagali nam i, i jeszcze nas chętnie odwiedzają i jeszcze nam pomagają. Także to jest dla nas bezcenne.
Pani Marszałek, pan, Panowie Burmistrzowie, serdecznie dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że możemy razem z Państwem cieszyć się dzisiejszym podsumowaniem projektu realizacji modernizacji Wschowy, projektu rewitalizacji, a także zakończenia już prawie wykorzystania środków unijnych na terenie naszego województwa. Dziś mieliśmy to podsumowanie. Bardzo serdecznie cieszę się, że wspólnie z Państwem tutaj jesteśmy i Myślę, że jako powiat też dołożyliśmy się do tego, że te środki unijne zostały w sposób prawidłowy, dobry na terenie powiatu wschowskiego wykorzystane. Tylko wspomnę trzy nasze najważniejsze inwestycje. To budowa sali gimnastycznej przy pierwszym zespole szkół, budowa domu dziecka we Wschowie, a także budowa Powiatowego Centrum Rehabilitacji w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym. Są to niezwykle ważne, ważne obiekty dla lokalnego społeczeństwa i myślę, że a jesteśmy dzisiaj, znajdujemy się w tym zabytkowym obiekcie i myślę, myślę, że to jest doskonałe połączenie nowoczesności z historią. Bardzo trudno jest to zrobić. Pani konserwator wojewódzka doskonale o tym wie, jak bardzo ciężko jest połączyć te dwie funkcje. We Wschowie się to udało. Gratuluję serdecznie Państwu. Ma tutaj swoją siedzibę między innymi muzeum i biblioteka publiczna. Pani dyrektor na pewno jest szczęśliwa z tego tytułu i, i myślę, że my także z Panią się dzisiaj cieszymy. Będziemy na pewno wspierać, jak tylko możemy, na, na, na miarę naszych możliwości. Chcielibyśmy serdecznie podziękować skromnym, skromnymi kwiatami. Nie mamy książek lokalnych, bo Państwo macie tych książek tutaj pod dostatkiem, natomiast myślę, że ten kwiat doniczkowy gdzieś znajdzie tutaj swoje godne miejsce i, i, i stanie w tym pięknym obiekcie. Serdecznie gratuluję i życzę Państwu wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, panie staroście.